Szukasz miejsca, w którym nabawisz się różnych fobii społecznych albo zwyczajnie znienawidzisz swoje życie? Nie czekaj dłużej, typowe liceum ogólno niekształcące już na ciebie czeka. Co mamy do zaoferowania, zapytasz? Pozwól, że wszystko ci opowiem, lecz najpierw spójrz na te szczęśliwe i zadowolone twarze uczniów.
No ale co ja mam powiedzieć?
No, że jest super, cokolwiek.
No to ta szkoła jest naprawdę...
Głośniej!
No to bardzo się cieszę, że mogę tu być, ta szkoła jest super! Może być?
Jak na prawdziwą polską szkołę przystało, zrobimy wszystko, byś nie nauczył się niczego przydatnego w dorosłym życiu. W dodatku zadbamy o to, byś w przyszłości potrzebował profesjonalnej pomocy psychologicznej, której oczywiście nigdy nie otrzymasz od nas.
Obliczanie raty kredytu, pisanie CV, kompetencje miękkie czy choćby płacenie podatków. Nie umiem żadnej z tych rzeczy i to wszystko dzięki liceum, do którego chodzę.
Ach, kiedyś bałam się wielu rzeczy, ale dzięki mojemu liceum zrozumiałam, że najbardziej na świecie boję się własnej przyszłości.
Nim wybierzesz swój los, najpierw musisz zdecydować się na profil klasy, a jest w czym wybierać. Możesz przykładowo doszczętnie wyzbyć się wolnego czasu i dołączyć do matfizu, albo od razu rozegrać swoje życie na przegranej pozycji, idąc na humana. Na spragnionych negatywnych emocji czeka również biolchem, który sprawi, że będziecie kwestionować każdy życiowy wybór.
Na matfizie zrozumiałam, jak bardzo nienawidzę innych ludzi. Znaczy, fajnie, bo jestem jedyną dziewczyną w klasie, no ale no... Znaczy, była jedna taka fajna dziewczyna i poszła do fryzjera i się okazało, że to był Michał.
Jestem na profilu humanistycznym, jest bardzo fajnie. Uczymy się pisać i czytać. Ja na przykład już potrafię napisać swoje imię.
Może i nie umiem policzyć, ile to jest 10% z 20, ale za to wiem, co autor danego dzieła miał na myśli. O ile uda mi się myśleć według klucza, bo przecież to jest najważniejsze.
A wszystko to prowadzone przez niezwykle profesjonalną kadrę specjalistów, oczywiście według standardów z XVIII wieku. Opryskliwi, apodyktyczni, niesprawiedliwi, porywczy i zwyczajnie nudni oraz chamscy to cechy, które charakteryzują każdego naszego nauczyciela. Wielu z nich już dawno powinno stracić prawo do wykonywania zawodu lub siedzieć za kratkami, ale dzięki układom, kumoterstwu i zwykłej opieszałości Ministerstwa Oświaty ludzie ci wciąż u nas pracują.
Jesteśmy tu po to, żeby zdławić w zarodku każdą, najmniejszą choćby ambicję oraz nadzieję. To nie jest zawód, to misja.
Wcześniej pracowałem jako strażnik więzienny i dopiero kiedy sfałszowałem dyplom i mogę uczyć geografii albo historii. Teraz dopiero odpalam życie na maksa.
Ale przecież nie tylko nauka się liczy. Chodzi głównie o atmosferę. Sfrustrowani nauczyciele z zalegającymi skrajnie niskimi pensjami? Obecni. Uczniowie recydywiści, których będziecie się bać spotkać na przerwie? Oczywiście, że są. Stary, niewyremontowany budynek z przestarzałą infrastrukturą, by w lato się topić, a w zimę marznąć? Jak najbardziej. Ale to wciąż nie wszystko, co do zaoferowania ma nasza szkoła.
Najfajniej jest późną jesienią, kiedy szybko robi się ciemno, jest zimno i pada deszcz. Wtedy najbardziej czuć taką namacalną wręcz niechęć do życia i do nauki wśród uczniów. Wspaniała atmosfera.
Bezpieczeństwo to podstawa. Nowoczesny monitoring oparty na sztucznej inteligencji 70-letniej pani woźnej zapewnia całkowitą kontrolę nad uczniami. Oczywiście, z wyjątkiem, kiedy dzieje się im krzywda. Woźna wyposażona jest w dwa kije. Sanitarny na wypadek kryzysu w łazienkach oraz wychowawczy na uczniów wymagających korekty. Dzięki braku formalnego zatrudnienia i odpowiedniej dokumentacji woźna nie jest z prawnego punktu widzenia pracownikiem szkoły, dzięki czemu może ich swobodnie bić.
Dwa wyroki, ale w zawieszeniu i tylko jeden za pobicie małolata, drugi za podpalenie szkoły. Pensyjkę mam lepszą niż ten włofista łysy. Sprzątam kiedy chcę, to znaczy i nigdy essa mordeczki.
Uczymy wedle sprawdzonej i klasycznej podstawy programowej, czyli przestarzałej i zupełnie niepasującej do nowoczesnych standardów. Ostrożnie i wnikliwie wybrane lektury sprzed 200 lat doskonale spędzą sen z powiek każdego naszego ucznia. Bogu Rodzica, chłopi czy choćby syzyfowe prace zapewnią doskonały ferment w młodych umysłach.
Lektury? No to coś tam czytałam, ale to tam w większości streszczenia, a tak to... O, gadałam z czatem GPT, no to tak jakbym gadała z autorem, co nie?
Naszą placówkę prowadzi doskonały dyrektor, pan Lucjusz Przegrywowski. Człowiek o niezwykle rozległej wiedzy z zakresu hodowli roślin doniczkowych oraz taksydermii. Ciężko o bardziej kompetentną osobę na tym stanowisku. Jest przy tym oddanym, sprawiedliwym i solidnym pracownikiem, który pracuje jednocześnie jako złota rączka w naszym budynku. Można być pewnym jego całkowitemu oddaniu, bo od 15 lat nie miał kontaktu z żadną kobietą. Jego jedyną miłością jest praca, no i mama.
Jako brukarz z zawodu wiem jedno. Szkoła jest jak wyboista droga i moim zadaniem jest zamknąć ją w niekończącym się remoncie, by kiedyś była gładka i prosta. Ale jeszcze nie teraz.
Jeżeli wciąż nie jesteś przekonany co do naszej placówki, to nie słuchaj nas, ale osób, które właśnie są w trakcie roku szkolnego. Zobaczymy, co oni mają do powiedzenia.
No, najbardziej to ja lubię, jak kończą się lekcje, można wrócić do domu i iść spokojnie spać. To wtedy to jest najfajniej. Przysięgam, gdybym mogła, to przespałabym cały ten czas.
Jeżeli moja nauka będzie wyglądała tak jak teraz, aż do matur, to generalnie już przegrałem swoje życie. Ale spoko, jestem z tym pogodzony. Nie każdemu się udaje, przecież ktoś musi iść do Sejmu, nie?
Póki co jedyne, co wyniosłam z tej szkoły, to poczucie bezradności i garba od krzywych krzeseł.
Dzwonek. Koniec lekcji. Ale to wciąż nie koniec. Pamiętaj, że czekają cię dodatkowe zajęcia dydaktyczne i korepetycje, gdyż na pewno będziesz ich potrzebować. O nudę się nie martw. Każdy nauczyciel uważa, że jego przedmiot jest najważniejszy, więc zada ci nieludzkie wręcz ilości pracy domowej.
Ile? No to będzie tak. Z matmy 2 razy w tygodniu, chemia, fizyka, biologia po razie, z Polaka to fiu, <laughs> pani przychodzi do mnie ile wlezie. No i jeszcze ten, angielski będzie. No każda lekcja po 60 zł. Na korki to teraz leci spokojnie z 2 koła miesięcznie. Na razie lecę z pożyczek, a dalej co będzie to nie wiem. Byle do matury. <laughs>
Nie zastanawiaj się więc dłużej, w końcu masz tylko jedno życie. Czemu by nie zmarnować go w liceum ogólnie niekształcącym? I pamiętaj,
Gdy inni sięgają gwiazd, z nami dotrzesz na samo dno.
Koniec tego będzie! Koniec tego łajdaczenia mi się po kiblach! Dosyć mam! Ciebie, ciebie, ciebie! Nie mogę na was patrzeć, słyszycie? W ogóle nie mogę na was patrzeć! Wynosić się stąd! To moja szkoła! Moja i tylko moja!
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać waksy, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że w opisie filmu znajdziesz linki do Instagrama każdego, kto pojawia się w odcinkach.